Narty nie na żarty.
Kto ma pojeździć i tak pojeździ. Dlatego znów zapraszamy do Istebnej. W niedzielę na wyciągu orczykowym Złoty Groń w Dolinie Zaolzia już przed południem proponujemy rodzinną zabawę, odjazdową muzykę i konkursy z nagrodami. Będzie ognisko, gargrochówki, kapela góralska i zjazd z lampionami. Od 14 do 18 jeździmy za darmo, za friko, gratis. Niedziela, Złoty Groń w Dolinie Zaolzia w Istebnej.
Na plus i na mróz.
Radio Katowice.
Kwadrans.
Każdego dnia chcemy wiedzieć,
gdzie warto bywać,
co warto czytać
i czego nie wolno przegapić.
Spotkania ze sztuką to nasza specjalność.
Ja bym porównał pracę artysty do takich zajęć, które się nie kwalifikują jako tak zwana praca.
Jestem taką osobą, która jest albo w stanie permanentnej euforii, albo w stanie permanentnej rozpaczy.
Dostałem nagrodę za stworzenie sympatycznej postaci polskiego lumpen proletariusza.
Jest inna publiczność, oni na innych falach odbierają. No i ja muszę ich przeprosić, ukłonić się i zejść.
Rozmów z artystami ciągle nam mało.
Więcej kultury proszę. Już dziś po 15 w Radiu Katowice.
Ewa Niewiadomska.
Rano nie ma czasu na nic.
Potem trzeba iść do szkoły.
Po południu jest czas na odrabianie lekcji.
A wieczorem jest czas na nas.
Czas na nas. Audycja dla nastolatków.
Co nas dręczy?
Co nas męczy?
Co lubimy?
Co nas kręci?
Czas na nas. W Radiu Katowice w każdy wtorek o 19:15.